Siemanko. To znowu ja, czwartek. Zaczynamy. Kręcimy te połączenia do końca. Później sprzątamy ten bałagan cały. Na górze jeszcze popatrzę na krokwiach, gdzieś tam czy jeszcze dołożyć może jakiegoś wkręta. Gdzieś tam większość jest przykręcona dobrze, ale sprawdzam jeszcze. Jak coś to dołożę i... No i co jeszcze? Posprzątam tutaj górę. Rusztowanie na dół, blaty na dół. Jakieś tam pierdółki na dół. Bo na razie tu nie będziemy wracać. Tylko jedyne co muszę domówić kątowników, bo zapomniałem też, żeby słupy przytrzymywać z drugiej strony. Czyli jeszcze jednego mamy chyba, czy z dwa. To jeszcze z dwa będę musiał gdzieś dobrać i to będzie do podokręcania z tych takich rzeczy, jeśli chodzi o konstrukcję tutaj chałupy, tego dachu. A tak to na razie tu wracać nie będziemy. A, nie, wrócimy tylko po to, żeby poobrabiać suporek tam dookoła płatwi i takie pierdoły, ale to, to będzie niewiele, to już jak będziemy tam, rozkręcimy się przy szczycie na garażu, to wtedy przy, przyjdziemy tutaj po, pouzupełniać to wszystko i to by było na tyle. Skupimy się na dachu, na garażu. Ktoś tam wczoraj pisał właśnie, kurde, o tym, że ta pogoda może mi teraz nieźle powykręcać te drewno. Tu jest co prawda w paczce ściśnięte, ale wiecie jak to jest. A na garażu niestety nie będziemy mieli płatwi, więc nie będzie do czego do, dociągnąć e, tego wszystkiego. I nie wiem, czy jakimiś stężeniami to się nie skończy. Czy nie będę musiał coś drewna dobrać właśnie, kurde, i, i pokombinować coś, kurde, no bo jak będą się ostro wykręcać, to będzie nieciekawie tam. To dach mniejszy, ale krokwie też w miarę długie są tam, kurde, więc może nie być łatwo. No zobaczymy, co, nic się nie przeskoczy, trzeba będzie przestawić temu. Co ja pieprzę. Trzeba będzie po prostu, no co, no trzeba będzie walczyć z tym, zrobić tak, żeby było dobrze i tyle. Dobra, to co, ja lecę. Działamy. Czwartek rozpoczęty. No i dobra, kręcę sobie. Pan Krzysiek wpadł na chwilę na bajerę yy, z budowy naprzeciw. I powiem wam tak przy okazji, właśnie od razu też uciekłem mi stąd, kurde. Poszło ty w piździec. Tu gniazdo szerszeni jest, ostatnio sąsiad mówił chyba w dębie. Będę musiał tam zobaczyć dokładnie, bo jak często latają tu obok mnie, kurde, i ja z tymi alergiami, to jakby mnie tak walnął, to nie wiem, czym zdążył z dachu zejść. I nie wiem, czy nie ten. Nie zgłosić tego na straż, niech to wytępiają w piździec i tyle. A co do tematu, który chciałem poruszyć, to Temat okna wyłazowego do komina. W projekcie go nie ma. I tak się zastanawiałem i też właśnie pana Krzyśka się spytałem i potwierdził to, co ja też sądzę na ten temat. My będziemy mieli kominek, w którym nie będę po pierwsze ogrzewał domu nim. Nie będzie żaden kominek z płaszczem wody ani nic takiego, czyli częstotliwość tego palenia będzie niewielka. A po drugie będę palił w nim liściem, nie będę palił yy, igla, iglakiem. Więc tak naprawdę raz na ile ja ten komin będę czyścił. W Anglii mieszkaliśmy lat pięć po zbudowaniu kominka i ani razu nie czyściłem tego kominka. Cuk był taki, że masakra, nie było żadnego problemu. Więc tak, w projekcie nie ma tego wyłazu i ja też go nie będę robił właśnie z tego powodu, że zawsze jeśli będę musiał, to wskakuję sobie na drabinę. Yy, kładę ją na, opieram na dachu, tu dach jest niski, kąt też dachu niski i wskakuję i czyszczę, więc nie robię okna tego. Jedyny minus tego taki będzie, że przez te okno zawsze by wpadło trochę światła tutaj do, na strych, a tak to po prostu nie będzie tu światła. Chyba że coś wymodzę później kiedyś. Zobaczę, na to nigdy nie jest za późno, zawsze można to dorzucić. Jakieś tam połaciowe z tyłu. Ale to takie nietypowo wyłazowe, tylko po prostu zwykłe. Może kiedyś coś wymyślę, jeśli będzie mi to doskwierało i przeszkadzało. A na razie nie będzie tego. Zresztą zgodnie z projektem. Dobra, to tyle. Lecę dalej. Już dużo mi nie zostało. Yy. Jedziemy. No i dobra, mamy to pokręcone wszystko, także mogę spadać na dół. Zacząć ogarniać. Idę po kluczyki do Meceluna i będziemy rzucać rusztowanie, blaty i inne pierdoły i graty na tego, jak to się nazywa? Którędy ja mam zejść? Tutaj chyba trzeba skoczyć, nie? Czy nie wpadł na dół tam później <laughs> przez te deski, bo... E... No i będziemy coś tam myśleć, żeby tam coś porozkładać. Jakieś rusztowanie. Mam nadzieję tylko, że mi starczy tego rusztowania. Że mi go nie zabraknie. Ach. Test, <laughs> test to podłogi był. Dobra, to lecę i zaraz działamy dalej. Kurde, kawa mi się jeszcze rozlała. Niestety braknie mi tych połączeń, kurde, teraz policzyłem. Mam po piętnaście sztuk, więc jeszcze mi zabraknie. Ile ja potrzebuję? osiemnaście, więc trzy pary tak naprawdę. No to co, trudno, trzeba będzie, trzeba będzie to wziąć i ogarnąć ten temat. Dobra, nic, schodzę, bo się zacząłem liczyć zamiast robić. Dominik wpadł na chwilę, mówi, żeby tam, czy dałoby radę suporka rzucić mu z dwie palety tam, to lecę i rzucę. Pan Krzysiek tam ostre tempo narzucił, że naprawdę mu to idzie sprawnie. To jedziemy, jedziemy tam, rzucimy.
Dobra, wrzucamy tutaj. Ciężko jest podebrać palety, bo jakiś debil poustawiał je tak krzywo, że nie wiem co. Nie no, żartuję. Kto dłużej ogląda kanał, to wie, że to ja tutaj e, to wszystko wrzucałem na początku, zaraz po zakupie mecalaka tak naprawdę. Nawet wydarzyło mi się wywalić jedną z palet. Mam nadzieję, że tego już nie powtórzę incydentu. No i jedziemy z tym. Jedziemy tą chyba tylko wrzucimy już i to będzie chyba na tyle na razie. No a później wpadniemy kolejny raz. Lepiej tak o niż tam nawalić, a później chłopaki będą musieli przerzucać czy coś takiego. Jeszcze zaraz wam pokażę na chwilę na tym, jak to się nazywa. Yy, bo jest coś interesującego, jeśli chodzi o konstrukcję, jak za Niemca robili. Kurde, co jest? Z górki mocno. Jak konstrukcję robili yy, za Niemca. Zaraz wam pokażę tutaj. Jak mi Dominik udostępni, ale chyba nie będzie z tym problemu. I się zdziwiłem, naprawdę nie widziałem, że tak można tutaj robić. Pan Krzysiek mi to pokazał. I wcześniej nie zwróciłem na to uwagi. Myślałem, że one poprzewracane tam leżą, te, te tregle, a zaraz, zaraz zobaczymy. Jak to tylko wyładuję stąd. Nie wiem, czy was to interesuje, czy nie, jak ja jeżdżę z tymi paletami tutaj. Tego ostatnio nie pokazywałem, ale się buja, pierdziela, zobaczcie, widzicie? Chwilę trochę szybciej, kurde, człowiek weźmie, doda gazu, a tu wszystko się zaczyna bujać. Ziemia też nachodzi między paletę a widłę i też to nie pomaga na pewno. Widziałem, jak tam chłopaki wożą mecalakami, to takie specjalne tesy robią. Do siłownika obejmę i takie jakby ramki, że, że wtedy to się nie wydostaje w żaden sposób. No ale my nie musimy tu na tyle, to nie będziemy tu cudować. No i dobra. Trzeba łapy też opuszczać jednak, bo ten, yy, bo podnosi dupę do góry. I lecimy z tym. Muzyka gra w tle, a mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzała, że jest niewystarczająco słyszalna, żeby YouTube wyciął to. Jeszcze?
Jeszcze jakieś dajemy? Starczy. Do popołudnia wam starczy, tak? <laughs> Dobra, zobaczymy, pokażę wam te tregle tylko jeszcze. Zobaczcie, jak za Niemca stawiali tutaj belki na... Czyli tu, co podłoga była na górze? To była chałupa normalnie?
Tak, piętrowe.
Tak. I zobaczcie, jak powycinane są normalnie takie fałeczki w tym, yy, w pod, tak jakby w podciągu, w tej belce podciągowej i na tym one są postawione są po prostu jakby, no na kancie, nie? Po to tylko, żeby większe ciężary przynosiły. Masakra. Co oni mieli za pomysły. I tu widać gwoździe szły nawet, nie? Podobijane do tego, do, do spodu, na, na rogu.
Tak, do deski były strop i trzcina duża.
Beka, beka, naprawdę. Mieli, mieli pomysły kiedyś, jak to robić wszystko. Dobra, to wyrzucamy cały ten bałagan stąd. I będzie, można powiedzieć, na strychu ogarnięte już. Nie będzie bałaganu na strychu. Także wrzucam to wszystko. Pierw blaty na górę rusztowanie i tak na raz się chyba nie zabiorę z tym wszystkim. Jednak się udało wszystko na raz wrzucić, także lecę to zawożę do garażu. No i dobra. Mamy tak względnie to ogarnięte. Także można iść działać dalej. Tylko kurde, czasu mi zeszło, tak się wydaje. Tu sprzątać, tu wynieść, tu przynieść i jedenasta trzydzieści pięć już się zrobiła. Ja pierdzielę. No tak muszę gdzieś o pół do trzeciej to zacząć murować, to żeby to zdążyć sobie na spokojnie poogarniać. Myślę, że powinienem się wyrobić. No zobaczymy. Dobra. To lecę teraz z tamtej strony. Tam trzeba rozkładać ten. Jak on się nazywa, kurde? Yy, rusztowanie. Od tego zaczniemy teraz. Dobra, złożyłem jakąś konstrukcję tutaj. Taką przypałową trochę gdzieniegdzie. Tu może dorzucę w nie jakąś deseczkę, ale tutaj i tak suporeksy tylko będą leżeć, a ja będę chodził tam. Więc plan na po przerwie jest taki, żeby nie wyciągać wszystkich bloczków stamtąd, tylko po prostu wezmę sobie, rzucę to na paletę, ile tu potrzebuję, nie liczyłem jeszcze na szerokość. Podjechać mecalakiem, rozstawić sobie tu w rzędzie, mieszać zaprawę i robić tą pierwszą warstwę. A później, jak się starczy czasu, to sobie po, po przyłożę tu te bloczki. Także taki plan na razie. A teraz lecę po córkę. No i jak wrócę, to jedziemy z tym. Coś tu może dzisiaj się uda wykręcić. Tylko jeszcze betoniarkę będę musiał wyciągnąć. Cement mam, wszystko jest, także będzie można działać. Dobra, to uciekam. Do zobaczenia niebawem. Dobra, ja po przerwie jest warty i gotowy. Rzucamy tam bloczki sobie teraz na ten, jak to się nazywa? Eee, na górę. Nie wiem, czy wszystkie dawać, ale tak, chyba wszystkie, chyba mi tam nie przeważa tych, tych moich rusztowań. Wystarczająco stabilne jest ten, ten. Te rusztowanko. A mi się wydaje przynajmniej.
Także można będzie z tego działać. Nie wiem, czy sięgnę do szczytu stąd. To jest tylko jedyny minus tego wszystkiego. Że prawdopodobnie nie, nie sięgnę i będzie coś tu trzeba kombinować. No i dobra, rozładowane mamy. E, w sumie wkrętarkę mogę zabrać. Trochę się buja ta ma konstrukcja, ale damy radę. Rękawiczek szukałem, a to tu były. O, dobra, to lecę mieszać zaprawę. Mamy gotową zaprawę. Rzucam teraz sobie na górę ją, tam to wszystko na górę i będziemy murować te dwa pierwsze bloczki. Zaraz się odzywam z góry. Dobra, zaznaczyłem sobie tu kreskę, żeby za blisko pod murłatę czasem nie podejść. I możemy zacząć jechać. Tu nie będę żadnym laserem sprawdzał, tylko sobie metrówką do wieńca, bo wieniec jest równo lany, więc metrówką sobie sprawdzę wysokość po, już po uklepaniu bloczka i tak samo zrobię z tamtej strony i, i będzie dobrze. No ale zaprawa dobra dzisiaj wyszła. Ja pierdzielę. Piękna. Żebym jeszcze <laughs> nie zrzucał połowy za mur, to też by było fajnie. No taka pod cegłę typowa. Pod cegłóweczkę. Zawsze się taką rzadziuśką robiło. Pięknie szło to wtedy wszystko. Nie chcę dać za dużo, nie za mało, żeby ani nie mieszać tego nie wiadomo ile, ani też żeby nie dobijać później. Dobra, styknie chyba. Bloczek. Tą stroną go damy. Jeszcze patrzę, jak staje, bo tu tak na przypale ta końcówa. Jeszcze w tą trochę. Gdzie tam bałaganisz tak? Dobra, weźmiemy, ściągniemy trochę. Tu już spadło niestety. Co my tu mamy? Pa, para, pa, para, pa, pa. Wstępnie to można tak o sobie to sprawdzić. Nawet by mi się to udawało prawie. Już widzę, że będzie musiało wyjść na pewno. I w tą trochę. Czyli tutaj lekko jej klepnąć. Jeszcze trochę.
Dobra, tu mamy idealny. Mm, tu trochę w dół jeszcze, kurde. Lepiej się przyłożyć do tego pierwszego, dziesięć razy sprawdzić, niż oraz za mało. Dobra, tak jak teraz. Teraz tylko pion złapać sobie, bo wydaje mi się, że musi iść na maksa w tamtą jeszcze. Coś mi się wydaje. Jak tak patrzę do lica, to, to mnie poniosło trochę. No teraz jeszcze mało będzie chyba. Chyba też górą tu był ten wieniec ściśnięty, coś mi się wydaje. Cyk, cyk, cyk. Już przestawiłem dziesięć razy pewnie wszystko. Gdzie jest to? To on na razie sprawdzę, a zaraz sobie łatą przeniesiemy to najw- najwyżej to od samego dołu. Lepiej, żeby wystawić ją bardziej. Ten bloczek wystaje w ogóle, kurde. O, do tego będę patrzył. No tak jak teraz by pokazywało. Żeby było niby. Zaraz to zweryfikuję jeszcze z łatą, ale tu widzę, mam wystającego zajebiście bloczka, nie wiem czemu. Jeden mi tu wystaje tak. Dobra. Zaraz pójdę po łatę, czy od razu iść? Nie, niech to se siądzie, tylko sprawdzę jeszcze, bo pewnie rozpierdzieliłem w tą stronę. No nie, jest okej, no delikatnie mogę tapnąć go tutaj. Dobra. O, będzie ciągnąć moment, coś mi się wydaje. Dobra, przechodzę na drugą, robię to samo z drugiej strony. Dobra, mam tego niby ustawionego i powinien mieć dwieście pięćdziesiąt pięć milimetrów do, do tego gór, górnej powierzchni. Tak z tamtej jest przynajmniej. A tu mam jeszcze dwieście sześćdziesiąt, jasna dupa. To jeszcze trzeba go ubić tutaj. No. No dobra, to jedziemy w dół z nim, o ile pójdzie teraz. No ta zaprawka to już se, tak powiem wam, stygnie trochę. A mi bloczek jeszcze pęknie, będzie afera. Dobra, coś tam poszło. Tu trochę w dół jeszcze, to by pasowało.
Jeszcze? Nie, już nie. Dobra, to to by było. Czy tu mam doszło teraz do dwustu pięćdziesięciu pięciu? No takie dwa pięć siedem mam tutaj i dwa pięć pięć tutaj. Może to być na wieńcu, nie musi, ale jeśli jest z jednej dwa pięć pięć, a to będzie w poziomie, to znaczy, że będzie git. Dobra, ustawiam sobie sznurki, żeby było jak trzeba. I zobaczyć te bloczki, czy stoją jak trzeba. Ale do tego to potrzebuję tego. Moich tych małych ustrojstw. Wziąłem żyłkę tą, bo wziąłem kawałek sznurka, tam kurde to się zaczęło rwać jak stare gacie. Dobra, to tutaj byśmy dali. Ok. Zobaczymy, jak tam odsuniemy, czy będzie ok. To szło, jak tak, to ogień na tłoki. Lecimy. I tak za dwadzieścia czwarta się już zrobiło, nawet nie wiem kiedy. Cyk. No ten jakby mógł lekko do środka się ruszyć, ale nie dużo. Dobra, nie dotyka nam tutaj, nie wiem czy tutaj. Nie, minimalnie. Jeszcze te różki tak po, po ten, żeby nie było, no delikatnie do środka trzeba mu dać. Dobra, i teraz tamtego sprawdzimy, czy, czy jest tak samo, jak jest, to można lecieć z tym. No i dobra, tu mamy też, możemy go lekko dać do środeczka i, i lecimy z tym. Woda, ogień, rękawiczki, mam wszystko. Co prawie mi nie zastygła? Nie jeszcze. No co dzisiaj to zrobię i chyba zbyt wiele nie, wymo- nie wymodzę tutaj, tylko tak. Już widzę, że za blisko dałem tego bloczka i on będzie tu ścinany na pewno, bo dwadzieścia trzy stopnie. Chociaż nie, góra murłata, góra tego. No, może jakoś da radę. Zobaczymy, jak to będzie. Na pewno ok. Trochę blisko, kurde. Ty, wiaderko stoi na drodze. Co za as. Zobaczcie, za debil ze mnie. No se pomierzyłeś. Nie, dobrze. Wiaderko ma taką samą wysokość chyba. <laughs> Głupi zawsze ma szczęście. Wygląda ok. Dobra. Szykuję się i zaraz lecimy. Jednak musiałem wpaść do chłopaków, zrobić docinkę, bo niestety, ale mi nie znalazłem żadnego kawałka takiego, żebym mógł go sobie użyć, więc przyciacham tutaj i zaraz wracam. Trochę kleju tu jest, będę musiał zbić go, ale damy radę jakoś.
Dobra, będzie. No, tu też niewiele widzę już i ściany będą gotowe. Dobra, wracam do siebie. Wklejamy ten kawałek i będzie fajrant. Lecę. Dobra, mamy to skończone. Temat na dziś. Ten plan minimum wykonany. Ja teraz się zabieram za sprzątanko. I, i co dalej? No i dalej nie wiem. Zobaczymy, co to będzie w sobotę. Jutro lecę do mamy. Działać tam na tym balkonie. Może wrzucę jakiegoś shorta albo coś nagram. Zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle. Sam jestem ciekaw. Nic, nic skomplikowanego w sumie na klik, te, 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 te płytki takie. No i co? Zrobimy to, a w sobotę mam nadzieję, że tu wpadnę i zacznę coś jechać yy, z robotą. Zobaczymy, jak, jak to w sumie pójdzie. Yy, no a jak nie, to dopiero później w ten, nie? Od poniedziałku. W poniedziałek myślę, że jak dobry dzień, to mamy skończony tu, tu, tu szczyt. Wtedy chciałbym też domurować dookoła tych płatwi wszystkich. Tamte tematy szczytu pozamykać. No i później trzeba będzie wykuć na kalenicę tu w ścianie. No i powoli myśleć o tym. Chciałbym tak naprawdę to w przyszłym tygodniu, powiem wam, taki plan minimum na przyszły tydzień to by był, żeby przynajmniej murłaty były zamontowane i żeby wszystko było poogarniane i może zaczą- zacząć wycinać krokwie, tak żeby to będzie drugi koło drugiego, tak żeby ten na, na, na następny tydzień, czyli w ciągu dwóch tygodni się wyrobić z pełną e, więźbą na, na, na garażu i może wymurowany komin. Jakby się udało, to by było ide- idealnie i, i, i super w sumie. Także zobaczymy, czy się uda, e, czy nie. Krokiew tam położyłem w sumie na tym. E, tak pod, pod tym świerkiem. Ona tak, ono tak, takiego bananka, więc tak, jak, tak ją tam ułożyłem i w sumie naj, najmniej słońca w ciągu dnia, bo od rana praktycznie nie ma i dopiero teraz w sumie tu przywala, więc tak, żeby jak najmniej tam dawało na to, bo to się wykręca i w ogóle. Także takie sprawy. Ode mnie na dziś koniec. W razie jakbyśmy się nie widzieli, bo się okaże, że w sobotę nie będę robił, to na pewno was poinformuję o tym i się odezwę. Zobaczymy, co, co to i jak będzie. Sprzątam ten bałagan i też uciekam już, bo starczy mnie w łeb te słońce dzisiaj przywaliło trochę. Także pozdrawiam i trzymajcie się do następnego. Na razie, cześć.